Dobry miał. Uwaga, kituchy wasze, pokazuję. Tutaj jest Pepa przyklejona do baru mlecznego Moka. Tutaj mamy, proszę bardzo, to jest profesorek. Tam to jest Mercy. Tutaj mamy Felixa wtulonego w Didi, czyli w Pipi. Tutaj mamy Eevee, tak. Tutaj mamy, to jest Juki, śpi, położyła się na dyziu. Tutaj mamy Jokerka, proszę bardzo, Jokerek z brzuszkiem. Eevee się przeciąga. Tutaj taka rozciągnięta kicia to jest Emi. A tutaj Harry sobie leży. Także proszę bardzo, wasze kociaki tak teraz wyglądają. Można je zidentyfikować. Wszystkie się położyły i śpią. Taka pora. No nie wszystkie, bo tutaj dwa przykleiły się. Stołówka kocia. No. Pozdrawiam serdecznie. Miał, miał.